Witam w kolejnym odcinku naszego podcastu historycznego. Dziś zabierzemy Was w podróż do międzywojennej Polski, do czasów drugiej Rzeczypospolitej, by opowiedzieć o trudnym i bolesnym losie chłopów. Skupimy się na nieudanych reformach rolnych, które obiecywały poprawę ich życia, ale w rzeczywistości pozostawiły wieś w nędzy. Przyjrzymy się, jak system folwarczny trwał w najlepsze, jak strajki chłopskie wstrząsały krajem, jak głód pustoszył wiejskie domy.
Gdy w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku Polska odzyskała niepodległość, kraj stanął przed ogromnym wyzwaniem – stworzeniem nowoczesnego państwa z podzielonego dziedzictwa trzech zaborów. Chłopi, którzy stanowili większość społeczeństwa, żyli w trudnych warunkach, szczególnie w zaborze rosyjskim i austriackim. Wielu nie miało własnej ziemi lub posiadało jej za mało, by wyżywić rodzinę. W tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku Sejm Ustawodawczy podjął uchwałę o reformie rolnej, która miała zmienić tę sytuację. Celem było rozparcelowanie wielkich majątków ziemskich i przekazanie ziemi chłopom, nie tylko po to, by poprawić ich los, ale także by wzmocnić państwo, tworząc klasę średnią na wsi. Brzmiało to jak obietnica lepszej przyszłości. Ale czy została spełniona?
W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku uchwalono pierwszą ustawę o reformie rolnej. Zakładała ona przymusową parcelację dużych majątków, od stu osiemdziesięciu do czterystu hektarów, w zależności od regionu, z odszkodowaniem dla właścicieli na poziomie połowy wartości rynkowej. Jednak konstytucja z tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku, chroniąc prawo własności, zahamowała te ambitne plany. Dopiero w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku przyjęto nową ustawę, tym razem z pełnym odszkodowaniem dla ziemian. Ale i ona nie przyniosła przełomu. Do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku rozparcelowano zaledwie dwa przecinek siedem dziesiątych miliona hektarów ziemi, mniej niż dziesięć procent areału uprawnego w Polsce. Ziemię otrzymało około sześciuset trzydziestu tysięcy osób, ale to kropla w morzu potrzeb. Historyk Wojciech Roszkowski zauważył: reforma rolna nie rozwiązała problemu przeludnienia wsi, ani nie poprawiła znacząco sytuacji chłopów. W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku wciąż pięć i pół miliona ludzi na wsi pozostawało bez ziemi, a rezerwa gruntów do podziału wynosiła tylko cztery i sześć dziesiątych miliona hektarów. Stanowczo za mało. Obietnice pozostały na papierze, a chłopi nadal żyli w ubóstwie.
Mimo reform w wielu regionach Polski, zwłaszcza na wschodzie, system folwarczny trwał w najlepsze. Wielkie latyfundia na Wołyniu czy Polesiu nie zostały znacząco rozbite. Chłopi pracowali na tych ziemiach w warunkach przypominających pańszczyznę sprzed wieków. Jak opisuje Muzeum Historii Polski, w powstałym w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku państwie polskim z jednej strony występowały wielkie latyfundia, dysponujące znaczną częścią gruntów uprawnych, z drugiej małe działki chłopskie. Ta nierównowaga utrzymywała chłopów w zależności od właścicieli ziemskich, pogłębiając ich biedę i blokując jakikolwiek rozwój. Weźmy przykład powiatu wołyńskiego. W tysiąc dziewięćset trzydziestym roku wciąż istniały tam majątki przekraczające tysiąc hektarów, podczas gdy chłopi, którzy na nich pracowali, nie mieli szans na własne gospodarstwo czy lepsze życie. System folwarczny oparty na wyzysku okazał się trudny do wykorzenienia. Reformy, które miały go zlikwidować, zawiodły, pozostawiając wieś w stagnacji. Frustracja narastała latami, aż w końcu wybuchła. W tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku rozpoczął się wielki strajk chłopski, największy protest chłopski w historii drugiej R P. Zorganizowany przez Stronnictwo Ludowe pod hasłem przywrócenia chłopom w Polsce praw do życia i krajowi ładu, porządku i bezpieczeństwa, objął dwanaście województw i trwał od szesnastego do dwudziestego piątego sierpnia. Miliony chłopów blokowały drogi, wstrzymały dostawy żywności do miast i wyszły na ulice, domagając się sprawiedliwości. To był krzyk desperacji, ale rząd sanacyjny odpowiedział siłą. Policja brutalnie stłumiła protesty. W starciach zginęło czterdziestu czterech chłopów, a sześćdziesięciu sześciu zostało rannych. Aresztowano pięć tysięcy osób, z czego sześćset siedemnastu skazano na więzienie. Szczególnie tragiczne wydarzenia rozegrały się w Majdanie Sieniawskim, gdzie dwudziestego piątego sierpnia zginęło piętnaście osób, w tym sześcioletnie dziecko. Wielkopolska Izba Rolnicza podsumowuje. Sytuacja polityczna w kraju po sierpniu tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku niemal się nie zmieniła. Strajk pokazał siłę i determinację chłopów, ale nie przyniósł im realnej ulgi. Rząd wolał represje niż reformy.
Lata trzydzieste, naznaczone wielkim kryzysem gospodarczym, przyniosły polskiej wsi prawdziwą katastrofę. Głód i nędza stały się codziennością. Na wsi bez pracy pozostawały trzy miliony ludzi.
W powiecie rzeszowskim, jak wspomina Jerzy Michałowski, w Wieś nie ma pracy z tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku, chłopi żyli w skrajnej biedzie, a dzieci umierały z niedożywienia. Struktura agrarna była fatalna. Aż trzydzieści procent gospodarstw miało mniej niż dwa hektary, za mało by wyżywić rodzinę. Brakowało jedzenia, czystej wody, dostępu do edukacji czy opieki zdrowotnej. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku tylko trzy procent wsi miało elektryczność, co pokazuje ogromne zacofanie. Pamiętniki chłopów Ludwika Krzywickiego malują ponury obraz. Rodziny w lepiankach, żebrzące o chleb, zmuszone do emigracji. W latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia sześć do tysiąc dziewięćset dwadzieścia osiem tysiące wyjechało do U S A, ale kryzys zamknął i tę drogę ucieczki.
Tragedia wsi odbijała się nawet w wojsku. Około siedemdziesiąt procent poborowych pochodziło z terenów wiejskich, ale wielu z nich było tak niedożywionych, że nie nadawali się do służby. Armia bardzo często musiała najpierw ich odżywić i nauczyć podstawowych zasad higieny. W tysiąc dziewięćset trzydziestym roku opisywano rekrutów tak wychudzonych, że zanim zaczęli szkolenie, trzeba ich było karmić i leczyć. To dowód na to, jak dramatyczne były warunki na wsi. Brakowało nie tylko ziemi, ale i podstawowych środków do życia.
Historia chłopów w drugiej Rzeczypospolitej to historia niespełnionych obietnic i ludzkiego cierpienia. Reformy rolne, które miały odmienić ich los, okazały się fasadą. System folwarczny trwał, strajki tłumiono siłą, a głód i nędza pustoszyły wsie. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.